Witam, witam, z tej strony Tiger. Ogólnie wczoraj wygraliśmy. Nie było tak łatwo wygrać na mecz, ale wygraliśmy 1-0. Wygraliśmy wczoraj. Ciekawe, jak wy świętowaliście. Ja akurat nie mogłem świętować, napić się piwa ani nic, bo dzisiaj idę na wieczór do pracy. To wiadomo, bezalkoholowo. Ogólnie cieszę się z tego, że wygraliśmy. A co będzie dalej? Mam nadzieję, że będziemy szli do przodu. Ogólnie. No zobaczymy, no co i jak. Rozstrzygnie się dalej w meczu naszym. Zobaczymy. Akurat oglądałem, przełączyłem sobie na inny program. Mówię, a przełączę z ciekawości, ile jest. 1-0 dla nas. O, to ładnie. No ale nie było to łatwo się przebić, żeby trafić w bramkę, ale udało się. Mam nadzieję, że nasi Polacy dadzą dalej radę. Zobaczymy, co będzie. Może niedługo z Niemcami będziemy grali. A Niemcy też są. Dobrze grają. No zobaczymy, co i jak. Ogólnie pozdrawiam was, z tej strony Tiger. Lajkujcie nas. Ogólnie mamy 3520 lajków. Lajkujcie, lajkujcie, bo nie będzie tego grillu na połowę czerwca dla was. A są plany, są plany, ale mogę odwołać wasze te plany dla was. To tak jak mówię. Pilnujcie, pilnujcie, lajkujcie, lajkujcie i bez robienia jaj. Bo to trzeba być tchórzem, żeby robić jaja. Ogólnie zapraszam do lajkowania. 3520 lajków to jest, kurde, nie jest tak mało. Ale postarajcie się bardziej lajkować. Jak zalajkujecie nasz profil, to dostaniecie codzienne informacje na stronie, na poście. Nie będziecie się głupio pytali, który to jest profil prawdziwy Tigera, który podrabiany. Zalajkujecie, będziecie mieli wszystko na tacy nałożone. Pozdrawiam, miłego dnia, elo.